To jest bardzo proste urządzenie, które się nakłada na palec. No i trzeba troszeczkę poczekać, aż wyjdą pomiary. No pięćdziesiąt pięć jest w miarę.
To jest dobry wynik?
No powinien być wyższy. Powinna mieć coś w granicach siedemdziesięciu uderzeń na minutę.
Mhm. Ile razy dziennie pani sprawdza ten puls?
Trzy razy na pewno. Próbuję poprawić swoją kondycję ćwi-, ćwicząc. Jest to takie proste ćwiczenie zalecone przez moją panią doktor. Chodzi o zwiększenie pojemności płuc. Męczące jest to ćwiczenie.
Po czterech miesiącach od zdiagnozowania COVID dziewiętnaście i trzech miesiącach od wyleczenia Bożena Pieter z Rybnika nadal nie może zapomnieć o chorobie. Wśród wielu powikłań pojawiły się między innymi zwapnienie płuc z guzkami pozapalnymi, problemy z pamięcią i koncentracją oraz spadki tętna.
Są dni, w których się czuję super, jakbym nigdy nie była chora. Nie odczuwam żadnego dyskomfortu przy oddychaniu. Po prostu nic. Spokój. A przyjdzie dzień, w którym po prostu znowuż czuję ucisk w klatce piersiowej, czuję duszności. Ciężko jest wrócić do normalności, do tego, co robiło się wcześniej przed chorobą. Po trzech i pół miesiąca wróciłam do pracy. Z tym, że na przykład w pracy nie mogę być jeszcze sama, na przykład na stanowisku, bo jestem jeszcze trochę za słaba. Gdybyśmy pojechali gdzieś w góry i tak dalej, też sobie nie poradzę. Byłam po kowidzie, mąż zabrał mnie do Szczyrku. Mieliśmy domek w sumie czterysta pięćset metrów od rynku. Zeszliśmy sobie tam na kawę. Ja już się tam trochę źle poczułam i wierzy pan, że ja nie umiałam wrócić do tego domku. sto metrów doszłam do taksówki, a resztę taksówka musiała mnie przywieźć pod domek.
trzysta metrów.
Tak. Nie byłam w stanie. To, to jest, to jest nie, nie, niesamowite. To się aż płakać chce, bo człowiek ma taką niemoc.
Pani Bożena zachorowała na początku maja. Dwa miesiące wcześniej koronawirusem zakaził się Jędrzej Majka. Mieszkający w Krakowie znany podróżnik i autor książek był jednym z pierwszych chorych na COVID w naszym kraju. Nadal leczy się z zatorowości płucnej.
Gdybyśmy rozmawiali w lutym, to bym powiedział, że mnie COVID w ogóle nie dotyczy. Jestem zdrowy, nie choruję, jestem ostrożny, bo to też, żeby nie było odebrane tak, że sobie jeżdżę po świecie i bagatelizowałem. Wydawałoby mi się, że mój organizm jest tak zaprawiony, tak zahartowany, że żaden koronawirus mi nie jest w stanie zagrozić. Aż go załapałem. Pewnie nigdy nie dowiem się gdzie, od kogo i w jakich okolicznościach go załapałem, no ale niestety no zrujnował mi życie, bo taka jest prawda, powikłania, miesięczny pobyt w szpitalu, no to wszystko wpływa na psychikę.
Tym bardziej, że mm, ja w tych pierwszych tygodniach wylądowałem w szpitalu i atmosfera zarówno na świecie, jak i w tych szpitalach była zupełnie inna niż jest dzisiaj. Dzisiaj już się przyzwyczailiśmy, oswoiliśmy się z tą chorobą, z wizerunkiem lekarzy, pielęgniarek w tych kosmicznych strojach. Natomiast wtedy myśmy dzień w szpitalu rozpoczynali od czytania, ile osób zmarło, a kto zmarł w Krakowie, to wiadomo, że zmarł w naszym szpitalu jednoimiennym. Więc rzeczywiście to jakaś taka traumatyczne doświadczenie na pewno w człowieku zostaje. Ja miałem cudowne życie przed kowidem i zamierzam do takiego życia wrócić jak najszybciej. Ale wiem, że wymaga to czasu.
Wchodzimy. Tutaj jest puściuteńko. Pusty korytarz. To jest nasz pokój.
Butla tlenowa.
Bogu, Bogu dzięki, na razie niepotrzebny. Umywalka, mamy papier.
Papier toaletowy, mydło, jakiś odkażacz.
Jednymi z pierwszych zakażonych byli również Maria i Zbigniew Książkiewiczowie, którzy na początku marca trafili do szpitala jednoimiennego w Tychach. Dzień przed ich przyjazdem w tym samym szpitalu na koronawirusa zmarł ojciec pani Marii. W ich rodzinie COVID dziewiętnaście z różnymi objawami i powikłaniami przechorowało co najmniej siedem osób.
To był dla nas bardzo ciężki czas. Prawdopodobieństwo wielkie, że mój ojciec umierał na tej samej sali, na której myśmy byli.